Dzień dobry, Jacek Suchanowski i Dariusz, czyli niezmieniony skład naszego kanału. Kłaniamy się bardzo niziutko i witamy w kolejnym filmiku. Witamy oczywiście naszych stałych bywalców, jak co sobotę. Bardzo jest nam miło, że w ten weekend spędzacie z nami, poświęcacie te pięć dziesięć minut na swoje zdrowie, na prozdrowotność. Cieszymy się, że rośniemy tak mocno w siłę, choć to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest ta, ten wspólny, wspólna atmosfera tego, że i my się bardzo cieszymy, że możemy pomóc i też widzimy, że rzeczywiście z tego czerpiecie. Witamy, witamy również tych, którzy widzą mnie i Dariusza po raz pierwszy, jeżeli tak jest. Zapraszamy do dołączenia do nas, ale to, tak jak powiedziałem przed chwilą, nie jest najbardziej istotnym. Najbardziej istotnym jest to, żeby Państwo przejrzeli tematy, które są dla Państwa interesujące, ewentualnie bóle, z którymi Państwo się zmagają. Proszę spróbować tych zaleceń z naszego kanału. Oczywiście proszę wiedzieć, że jest to kropla w morzu leczenia, tylko pewne zalecenia domowe, które trzeba było rozwinąć, a przede wszystkim trzeba by zdiagnozować w gabinecie. Nie traktować tego jako coś głównego, to jako, tylko jako, jako doedukowanie się, ewentualnie dołożenie ćwiczeń domowych. Dzisiaj dosyć ciekawy temat, ale bardzo krótki. Będziemy mówić o bólu ścięgna, czyli o tendinopatii. No i czy taką tendinopatię powinno się masować, a jak masować, to kiedy i jak długo, czy ćwiczyć i jak ćwiczyć, to kiedy i co i jak długo. Zapraszamy. O bólu ścięgna, o tendinopatiach już troszkę mówiliśmy na naszym kanale. Będę odsyłał w trakcie trwania tego filmiku do poszczególnych tematów. Mówiliśmy o tym, ile goi się ścięgno i tutaj właśnie w karcie u góry będziecie mogli sobie przeskoczyć do tego. Były też odpowiednie leczenia, ćwiczenia poddane, już bardzo sprecyzowane tendinopatia, na przykład ścięgno Achillesa, tak, u góry w karcie też do tego odeślę, ale teraz odpowiem, odpowiem na bazowe pytanie, te, te pytanie, które znalazło się w temacie naszego filmiku, żeby nie przedłużać. Czy masować, czy ćwiczyć, co jest dobre dla ścięgna? I tutaj odpowiedź bardzo prosta. Muszą Państwo wiedzieć, że wszelkie zmiany w tym ścięgnie będą zachodzić poprzez naprężanie tego ścięgna, ćwiczenie i tak naprawdę nasza aktualna wiedza medyczna, aktualne protokoły rehabilitacyjne nakierowane są w kierunku ćwiczeń. Oczywiście muszą Państwo rozdzielić pewne fazy. Jeżeli jest faza taka ostra, te pierwsze trzy dni jest jakieś zapalenie, no to już nie, nie atakujemy ćwiczeniami bardzo mocno i wtedy wszelka forma odpoczynku, wszelka forma leczenia takiego mocno zachowawczego, oszczędny tryb życia tu jest, ale tak naprawdę od pierwszych etapów zaczynamy w pewnej formie ćwiczenia, ćwiczenia rozciągające na początku, chociaż trzeba wiedzieć, że ścięgno nie da się bardzo mocno rozciągnąć tak naprawdę, jeżeli się nie mylę, to na trzy procent można rozciągnąć ścięgno, a po pięciu procentach już to ścięgno się zrywa, więc to jest kabel bardzo twardy, Nie rozciągliwy bardzo mocno, czyli da się w jakiś sposób, ale to nie jest forma rozciągnięcia bardzo długiego. A tak naprawdę ścięgna kochają trening, kochają jak wtedy naprężamy, jak adaptujemy do pewnego, do pewnego sportu, do pewnego obciążenia. Jeszcze forma dozowania pewnych obciążeń jest dla nas ciężka do oceny. Jednakże na zasadzie oceny pacjenta i oszacowania pewnych rzeczy tak to robimy. Oczywiście poprzez ćwiczenia proste, koncentryczne przechodzimy do ekscentrycznych, a tak naprawdę ścięgna kochają, taki trening się nazywa Heavy Slow Resistance, czyli mocne powtórzenia z dużym ciężarem wolno robione. Rozgraniczymy sobie jeszcze leczenie masażem i leczenie ćwiczeniami, bo to, co chciałbym, żeby Państwo wynieśli z tego filmiku, to to, że jeżeli Państwo mają pełną formę tendinopatii, załóżmy to właśnie, trzymają się tego ścięgna Achillesa i Państwo chodzą na pewną terapię do kogoś, który tylko masuje to ścięgno i mówi, że zaraz przejdzie, i rzeczywiście po masażu Państwo mogą czuć się lepiej. Jest, jednakże jest to pewna forma oszukania układu nerwowego, neuromodulacji bólu, które ma swoją niepisaną datę ważności, jest lepiej do dwóch, trzech dni, ale to nie przygotowuje Państwa do tego, żeby używać, biegać na przykład z tym ścięgnem Achillesa, tylko jest trochę działaniem takim objawowym, nacelowanym na ból. Jeżeli ja sam używam swojej, swojej terapii masażu, terapii manualnych, rozluźniania mięśniowo-powięziowego, ale na zasadzie dwadzieścia procent do osiemdziesięciu procent, na rzecz oczywiście osiemdziesięciu ćwiczeń. To jest bardzo, trzeba to bardzo dostosować indywidualnie do danego um, pacjenta, żeby dobrać w danej fazie odpowiednie leczenie i odpowiednie proporcje, ale docelowo super, żeby to wyglądało tak, że jest dwadzieścia procent tego masowania, a osiemdziesiąt procent ćwiczenia. Ten masaż dwudziestoprocentowy właśnie ma troszkę zmniejszyć ból, żeby zrobić w pełnym zakresie ruchu bądź z mniejszym dyskomfortem ćwiczenia, bo według aktualnej wiedzy medycznej w tendinopatiach, jeżeli mamy podczas ćwiczeń dyskomfort bądź ból jeden dwa na dziesięć, w takim bólu możemy ćwiczyć i powinniśmy ćwiczyć, bo tak jak powiedziałem, ćwiczenia są nadrzędne w leczeniu tendinopatii. Oczywiście mówiliśmy sobie, ile się goi, ile to się leczy. W wielkim skrócie, to też odeślę, właśnie już odesłałem, ale jeszcze raz odeślę do tego filmiku, bo bardzo istotny. Ale żeby Państwo najważniejsze wiedzieli, to to, że samym masażem czy samym rozciąganiem tego ścięgna nie wyleczymy. Trzeba ćwiczyć, odpowiednio dozować to, to, te ćwiczenia, odpowiednio dobierać poszczególne poprzez koncentryczne, później ekscentryczne, później ten H S R.
Ale żeby Państwo nie zaprzestawali poprzez bierne metody, czyli że idę, a tu mnie rozmasował, a tu mi nakleił tejpa, a tu mnie e, zrobił suche igłowanie i rzeczywiście się trochę czuję lepiej. Proszę mi uwierzyć, że to Państwa zaleczy, a nie wyleczy, a tego wyleczenia Państwo potrzebują. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękujemy wraz z Dariuszem za dzisiejsze popołudnie i dzisiejszą sobotę. Mamy nadzieję, że ten temat został jasno przekazany i będą Państwo czerpać z tych naszych wypocin. Jak zawsze z naszej prawej, Państwa lewej strony zostawiamy kolejne sugestie z naszego kanału. Prawdopodobnie będą to właśnie sugestie gdzieś w kierunku tych tendinopatii, bo te tematy już były poruszane na naszym kanale. Życzę pięknej soboty, pięknego weekendu, jak zawsze dużo ruchu, mało, mało bólu. Widzimy się za tydzień, jak co sobotę na naszym kanale. Pozdrawiamy.